Siemanko, witam was w 26 odcinku z serii Polska Wieś Farming Simulator 22. Dzisiaj jedziemy sobie sprzedać mleczko. Dobra, jedź.
Siema, siema, siema!
Dawno nas nie było. Bardzo dawno, bo 2 tygodnie około. No ale się w końcu doczekaliście odcinka. Kolejny za 2 tygodnie. To od razu mówię.
Nie no, dzisiaj z dwa chyba nagramy.
No, dwa może, coś takiego.
Dać mu w palnik? Dobra, dam mu.
No i już se wyprzedziłem go.
Który mnie wyprzedzałeś?
No. Przynajmniej chciałem.
Coś ci nie wyszło. Ty, bo myśmy chyba źle pojechali.
No. Nie, dobrze jedziemy.
A nie dobrze.
Oj, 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 się Instagram włączy. Dawno nie było odcinka, bardzo dawno. Wasza aktywność jakaś tam była pod odcinkiem. Bardzo dużo wyświetleń właśnie robią te odcinki teraz z tej serii. Z czego jestem naprawdę dumny z was. Bo tak przyjęliście tę serię. No i dzięki wam nie byłoby tych 60 subskrypcji, więc lecimy po 100 subskrypcji do końca roku. I jak się uda, to 100 po 150. Na 100 subskrypcji robimy specjał. Tylko jaki? Odcinek z Minecrafta, tak, bo dawno Minecrafta nie było. Właśnie, jak macie jakieś propozycje, żeby zmienić nick i w ogóle, bo ja nie będę nagrywać Minecrafta, no przyznam się szczerze, no nie chce mi się Minecrafta nagrywać, wolę farminga nagrywać. To możecie dawać jakieś propozycje o nazwę i tak dalej, bo Minecraft jest dla mnie nudny, może czasami się pojawią odcinki, ale myślę, że z Minecrafta nie ma co robić za bardzo. Poza tym Minecraft się tak nie wybija, bo nagrywa Peter na pewno, Dex i Sagi, właśnie teraz 7 będzie robić igrzyska. Ej, właśnie, dzisiaj jest 7. Kurde, dobra. Czyli dzisiaj piątek. Kto ogląda, może dać znać.
Dobra, rura, poszli, konie po betonie! Nie będziesz mnie sąsiad wyprzedzał.
Ja cię nawet nie wyprzedzałem.
Nie ma.
A z farminga nie ma w sumie tak dużo osób, które nagrywają, bo no nagrywa Heros na pewno, Bociek LS i tam Mafia Solec jeszcze coś tam nagrywa, a ich tam nie oglądam. No i nagrywa też parę innych właśnie mniejszych twórców nagrywają to. Pod którą literą się ten? Ej. Pod I to się dawało?
Tak.
Czekaj.
Czy mam, wiesz, że mam jeszcze dwa kursy?
O dobra, działa. Mamy 188 tysięcy na koncie. Nie będziemy wam robić chyba kolejnego odcinka z wykupywaniem kolejnego ciągnika. Bo wydaje mi się, że to jest bez sensu, tylko teraz sobie na jakieś pole sobie zaoszczędzimy.
Że chcecie. Ja debil. Gdzie ty
Jak gdzie ty jedziesz? He?
Gdzie ty, idioto, gdzie ty jedziesz? Za mną jedź.
My jedziemy... Ale po co?
No do domu jedziemy.
No to nie tamtędy.
Nie no, ty jesteś jakiś inny. Zobacz co na mapie, a nie.
A ty głupi jesteś. Przecież tędy przyjechaliśmy. To którędy ty chcesz do domu?
Aha, faktycznie.
Ty jesteś inny, człowieku. Ja do ciebie mówię, a ty swoje.
Stronem się... Dobra,
No po polu sąsiada jeszcze.
po polu sąsiada.
Co mi tu świecisz?
Bardziej.
No jedź, jedź, jedź sobie. No i tak, zrobimy tak, że jak zostawicie 10 łapek pod tym odcinkiem,
Ale się wleczesz tym szrotem.
to postaram się nagrywać filmy w miarę regularnie. Przykładowo co 2 tygodnie, tydzień. Jak zostawicie 20 łapek w górę pod tym filmem, to robimy 20, to robimy co tydzień odcinki.
Już to widzę.
No co już to widzisz, no.
No już to widzę, te twoje obietnice.
A to nie jest obietnica, tylko mówię, że jak dobiją, a jak nie dobiją, no to nie robimy. Proste. Dobra, my już jesteśmy tutaj.
No już wracamy.
Zobaczyliśmy sobie ciągniki i postanowiliśmy, że taka okazja się nie może przegapić i wejdziemy na dosyć bardzo duży, mocny rozwój naszego gospodarstwa, przy czym staniemy się jednym z lepszych gospodarstw w naszych wsiach.
Tak. Ło!
Bo w sumie dowiecie się w następnym odcinku. Wtedy wam bardziej pokażemy, co to może i tak dalej. Bo ten odcinek chcemy, żeby nie był jakiś bardzo długi. Mleko sobie sprzedaliśmy, nie będziemy sprzedawać kolejnego, bo mi się już nie chce jechać znowu. I jedziemy sobie teraz do domu. Ogarniemy sobie tam, pogadamy. I sobie właśnie wystawimy, umyjemy sobie te dwa ciągniki i wystawimy je na sprzedaż przed ten płot czy coś. I wtedy w następnym odcinku już pojedziemy sobie na zakupki. Dobra, wróciłem.
Dobra.
Gdzie dać tą beczkę? Wiesz co, ja się na razie z nią ustawię, byle gdzie tą beczką. Na tutaj, na łąkę ją dam. Tą beczkę,
Ja jadę jeszcze mieć Zetora.
bo ona i tak nic.
Wiesz co, jadę się jeszcze przyjechać Zetorem.
Ostatni raz. Ja już tutaj biorę swojego Zetorka, z którym przeżyliśmy dużo, dużo serii. Ojej, oj. Nie dużo serii, tylko sporo odcinków z nim przeżyliśmy. No nie będę kłamać.
Jeszcze więcej.
Jest to jakiś sentyment, bo tego Zetora pierwszego, co kupiliśmy go, to on był z nami najdłużej. I do niego jest sentymencik. A pamiętam, że ten kupiliśmy w 20 odcinku czy coś takiego. Ale no co, no pora wejść na inny poziom gospodarki i tak dalej. Zakupimy sobie też może jakąś nową przyczepę.
Ostatni przepał Zetora. Ostatni przepał Zetora! Dymi!
Dobra. Ja go sobie tu wystawię. Tu go sobie wystawimy. Na płot, co nie? Za płot tu. Te krzoki. Tutaj się potem se do domu wejdziemy sobie, zrobimy tabliczkę, że na sprzedaż. Umyłeś już?
Jeszcze nie.
No to chodź.
Dawaj, myj go.
Podejdź mi tu. Stój. Ale on był dawno nieużywany, no.
W końcu się pożegnamy z tym Zetorem. Bo on był bardzo mało używany na tych odcinkach. I zdradzę wam, że przekładamy się teraz na 150-konne maszyny. Czyli to już nie są duże te... To nie są małe zabawki. Dobra. No jedź tam już.
Dobra.
No tu gdzieś się. Tu obok mojego. Tu dużo osób jeździ. O. Dobra.
Tutaj ładnie się ustawię, tak.
Tak z klasą. No już, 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 już. Dobra. I oto takim akcentem kończymy dzisiejszy sobie odcinek. Za niedługo może się pojawi Janek. Coś tam pisał nam ostatnio, że planuje przyjechać w odwiedziny. No i co, ze mną był sąsiad Mati.
No siema.
No i byłem ja. No i do zobaczenia w 27 odcinku.